Bądź mądrzejszy od króla. Koniec jest bliski.
Już ci mówiłem, nie interesują mnie te bzdury.
Zatem tracę tu tylko czas.
Pokaż się, Jaino. Już go nie ma.
Wybacz, że podsłuchiwałam, mistrzu, ale...
<laughs> Twoja dociekliwość nieraz przyniosła mi pożytek. Ten szalony głupiec wierzy, że zbliża się koniec świata.
Słyszałam pogłoski, że w krainach północy szaleje zaraza. Naprawdę myślisz, że wywołano ją za pomocą magii?
To całkiem możliwe. Dlatego pojedziesz tam i zbadasz sprawę. Będzie ci towarzyszył specjalny wysłannik.
Dobrze, mistrzu. Zrobię co w mojej mocy.
Nie wątpię, moje dziecko. Bywaj.
Czekamy tu od wielu godzin, książę. Twoja przyjaciółka na pewno się pojawi?
Na pewno. Jaina zwykle trochę się spóźnia.
Musimy jej pomóc!
Poczekaj, kapitanie. Poradzi sobie. Panowie, oto panna Jaina Proudmoore, agentka specjalna Kirin Toru i jedna z najzdolniejszych czarodziejek w królestwie. Widzę, że nie wyszłaś z wprawy. Dobrze cię znowu widzieć, Jaino.
I ciebie, Arthasie. Dawno nie podróżowałam pod eskortą księcia.
To prawda. Powinniśmy ruszać w drogę.
Nasze źródła donoszą, że zaraza zaczęła się rozprzestrzeniać od północy. Powinniśmy udać się do wiosek przy królewskim szlaku.
Brzmi ciekawie. Ja się tym zajmę. Brzmi nieźle. Zajmę się tym. Ja się tym zajmę.
Służę światłości. Mądry plan. Na honor. Zdrajca światłości. Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Oczywiście.
Książę, most na rzece jest chyba w złym stanie.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Miłościwy panie! Ktoś zniszczył część mostu po drugiej stronie rzeki. Można ją przejść w innym miejscu, ale nie jest to tak bezpieczne jak dawniej.
Wyrżnąć wszystkich!
Bandyci! Uciekajcie!
Jakieś niebezpieczeństwo.
Splądrować miasto!
Pomocy!
Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście.
Wielkie dzięki, panie. Przyjmij to w zamian.
Jak najbardziej. Na honor.
Panie, niedaleko jest starożytne święte źródło. Legenda głosi, że jego wody leczą rany i przywracają zdrowie.
Tak, to się nam może przydać. Oczywiście. Na honor. Oczywiście. Światłość jest mą siłą.
Na honor. Nadchodzi sprawiedliwość. Służę światłości. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor.
Cii, próbuję się skoncentrować.
Światłość jest mą siłą.
Mogę pomóc.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan. Oczywiście.
To ciekawe.
Nie trzeba mi się kłaniać. Nic cię już nie uratuje. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej.
Tarcza przy tarczy! Bronić się! Ich strzały nic nam nie zrobią!
Szkielety? Zniszczyć je szybko! Jak najbardziej.
W czym mogę ci służyć?
Twój rozkaz?
Co to były za stwory, sierżancie?
Nie umarli, panie. Ludzi z wioski ogarnął obłęd. Próbowaliśmy ich bronić, ale...
Dowiemy się, kto za tym stoi. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej.
Jaki mamy plan?
Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście.
Próbuję się skoncentrować.
Służę światłości. Mądry plan. Jak to pewnie miejsce, o którym mówił starzec. Kto skosztuje tych świętych wód, zostanie uzdrowiony. Oczywiście.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście.
Brzmi ciekawie. Brzmi nieźle. Wygląda, jakby ziemia wokół spichlerza całkiem obumarła.
Może to ziarno jest zakażone.
Oby nie. Na skrzyniach widnieje pieczęć Andorhalu. Stamtąd zaopatrywana jest cała północna część kraju. Jeśli to ziarno jest zakażone, plaga ogarnie wkrótce setki wiosek.
Jakieś niebezpieczeństwo? Poczuj mój gniew! Za mojego ojca, króla! Jak najbardziej. Na honor. Na honor. Jak najbardziej.
Powiedz tylko słowo.
Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Mądry plan. Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
Jakie masz rozkazy?
Mogę pomóc.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor.
Witajcie. Jesteśmy kapłanami z Quel'Thalas. Przybyliśmy zdjąć klątwę, która ciąży na tych ziemiach.
Hojność i mądrość elfów budzi jak zawsze nasz najwyższy szacunek.
Na północnym krańcu tej wioski znajduje się spichlerz. Prawdopodobnie można znaleźć ślady zarazy również tam.
Jak najbardziej.
Zajmę się tym. Ja się tym zajmę.
Do czego wy u diabła strzelacie?
Chcemy wybić te pierońskie szkielety, panie! Cała wioska się od nich roi!
Przydałaby nam się pomoc. Musimy zniszczyć magazyn na drugim końcu miasteczka.
Bierem się do walki.
Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście. Na honor.
Jaki mamy plan?
Służę światłości. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor.
Bracia, zostaliśmy zdemaskowani. Uciekajcie, ale nie przerywajcie dzieła. Wybaczcie, chętnie bym został i z wami pogawędził, ale obowiązki wzywają.
Ten stwór wygląda, jakby go zszyto z kilku trupów.
Przyjrzysz mu się, jak już go zabijemy, zgoda?
Brzmi ciekawie.
Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Zniszczyć ten magazyn. Już! Mądry plan. Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Za mojego ojca, króla! Nic cię już nie uratuje. Na honor.
Co to było? I kim był ten czarownik w ciemnych szatach?
Podejrzewam, że to nekromanta. Najpewniej to on i jego sługusy są odpowiedzialni za tę zarazę.
Założę się, że znajdziemy go w Andorhalu. Podobnie jak odpowiedzi na większość naszych pytań.